Dobra, cześć wszystkim. Dzisiaj nagrywamy film kolejny. Poprzedni się bardzo dobrze przyjął. Jestem zaskoczony. Dzisiaj w chwili, kiedy będziemy nagrywać pomysł, który już mi od dawna chodzi po głowie. Poprzedni film ma ponad 40 tysięcy wyświetleń. Także jedziemy z koksem. Dzisiaj będziemy nagrywać bardzo popularny mod, który robią właściciele Volkswagenów i Audi. Swap hamulców z 288 mm z przodu na 312, czyli potocznie mówiąc eski hamulce. Bardzo prosta rzecz, trzeba wymienić tylko w sumie jarzmo. No a reszta to już kwestia tego, że trzeba założyć większą tarczę. Klocki zostają te same, zacisk zostaje ten sam. I zobaczymy, jaka jest różnica przed i po. No ile masz tam?
280.
No dobra, czyli 22,80. Proszę Państwa, dzisiaj jesteśmy u sławnego mechanika z Dolnego Śląska. Adrian Korek. Robi swapy. To się wytnie. <laughs>
Do pierwszej wróciła?
Ja nie będę miał kombinerek. Dobra, operację zaczynamy od odkręcenia zacisku. Tutaj nasz profesor, doktor habilitowany mechanik Adrian Korek. To też się wytnie.
W dobrym momencie.
Żeby odkręcić jarzmo od zwrotnicy, to mamy dwie śruby.
Na klucz 18.
Klucz 18. No i co? I to jest przyczyna, dla której tu mamy tarczę 288,
Mieliśmy ten.
a będziemy mieli zaraz tarczę 312, czyli podmieniamy samo jarzmo. Dobra, przykręcamy jarzmo. Jarzmo 451, tak to się nazywa, co nie?
Tak.
Te same śruby, dokładnie ten sam zacisk, te same klocki, nowa tarcza i heja. Dobra, zakładamy klocki. Klocki dokładnie takie same jak do tarczy 288.
Wielkiej filozofii nie ma.
I co? I teraz przykręcamy zacisk do jarzma. Ot cała filozofia. Młotek to podstawowe narzędzie.
Pięknie. Dobra, skręcamy koło, żeby było na prosto. Ok. Śruby mocujące koło, dekielek i pierwsza strona zrobiona. No, to jest różnica średnicy. O kurwa, jest różnica. I to w chuj. Ten komentarz trochę nie na miejscu, ale <laughs> zaznaczysz? Szybkie podsumowanie. Swap hamulców z 288 na 312 to prosta sprawa. Można liczyć, że na każdą ze stron zajęło nam to z 15 minut. W warunkach wcale nie warsztatowych. Używaliśmy prostych narzędzi, które ma każdy. A jeżeli chodzi o test, to hamowanie na mniejszej średnicy. Droga hamowania z 80 wyszło 22 metry i 80, a na większej średnicy 21 metrów, czyli prawie 2 metry krótsza droga z 80. W czasie jazdy takiej zwykłej po ulicy jest to odczuwalne, że te hamulce są skuteczniejsze, a na autostradzie sądzę, że gdyby doszło do jakiegoś awaryjnego hamowania z dużej prędkości, to te tarcze dużo dłużej będą się nagrzewać, a co za tym idzie, będą skuteczniejsze. Także piszcie proszę komentarze, jak macie jakieś pomysły na testy, jestem mega ciekawy, będę się starał je zrealizować. To był mój pomysł, który mi chodził po głowie od dawna, mam nadzieję, że Wam się to spodobało. Pozdrawiam.